No więc tak, dzień 14 się zaczyna. A muszę powiedzieć, że nie wiem, ile już jesteśmy, ale już kilka dni na tej Alasce i zaczyna mi to dokuczać, ponieważ tutaj jest cały czas jasno. Praktycznie nie ma nocy. Szarzeje tak na 2-3 godzinki po północy i to tyle. I cały czas się <laughs> wydaje, że jest piąta po południu, nie chce się spać, a potem ciężko wstać. No więc dzisiaj ruszamy z Fairbanks do Prudhoe Bay, 500 mil nad Ocean Arktyczny. Droga praktycznie w całości jest szutrowa. Zobaczymy, jak to będzie szło. Wszyscy już gotowi. Za chwilę ruszamy. Tak więc jesteśmy. Dalton Highway, 420 mil do Prudhoe Bay. Taką drogą. Czekamy za starami, jedziemy dalej. 14 dzień naszej wyprawy. Po dłuższych konsultacjach zrezygnowałem z jazdy tutaj motocyklem. Zaraz się przesiadam do Jurka, do Stara. Z tego względu, że motocykl dalej ma jakieś problemy i myślę, że to jest fuel injector. Nie chcę tego ciągnąć ekstra 1000 mil w obie strony. Będzie trzeba zjechać z powrotem do Anchorage i tam zmienić injektory. Nie ma co ryzykować, tak? Właśnie, więc dzisiaj bez motocykla, ale jazda za to starem, więc też będzie ok. To niedźwiedź jakiś tu wychodzi, kurde.
A to się kurwa rodeo zacznie.
No i jedziemy, Dalton Highway, 425 mil szutrem.
Jazda zarąbista, droga też i widoki, a tutaj jedziemy teraz równo naftociągiem.
Na cały czas.
Jesteśmy nad Yukon River, to teraz będzie ujęcie specjalne. Z wyłazu.
Ale jaja, kurwa, wchodzi na to
No, czuję. Dojeżdżamy do koła podbiegunowego. Pogoda się drastycznie zmieniła. Zrobiło się zimno i pada deszcz. Ale co się dziwić. Już, już. No i co, Jurek, dojechaliśmy do koła podbiegunowego. Udało się.
Lepiej nie pytaj.
<laughs> Udało się, jesteśmy tu.
Udało się.
Ale to jeszcze nie koniec, bo dajemy dalej na Ocean Arktyczny.
Jest hardcore, jest po prostu hardcore. To
Chwilę nam gradem waliło, tam jak widzieliście na nagraniu.
wycieraczka nie robi.
Wycieraczka przestała robić, tak. Jurek teraz musi zapalić, żeby się odstresować.
Idę odetchnąć.
<laughs>
Z Tomkiem to tak, a ci jeszcze wszyscy ci, wiesz, wakacjusze.
No i niestety minęliśmy koło podbiegunowe. I mamy przed sobą pożar.
A tutaj wszystko jest zielone.
W tym, w pick-upie. Także tak, jesteśmy w połowie drogi do Prudhoe Bay. 250 mil za nami z Fairbanks. Jak widzieliście, Alaska płonie okrutnie.
Tu pewnie ryby są.
Jest godzina 18:35. Jechaliśmy 430, 440 km od 9 rano, więc trochę nam to zajęło.